Siema ziomy, witam serdecznie. Dzisiaj dla Was pokażę, jak zrobić jeden z moich ulubionych steków. Jest bardzo, bardzo prosty do zrobienia, niesamowity w smaku i dosyć tani jest, żeby go kupić w sklepie. Przeciętny taki stek, powiedzmy T-bone, kosztuje dziewięć dolarów chyba za funta, czy dziesięć dolarów, a prime rib kosztuje do piętnastu szesnastu dolarów, a ten stek kosztuje trzy dolary za funta. Czyli no jest dosyć, dosyć tani, wspaniały w smaku, bardzo dobra tekstura, bardzo łatwo go zrobić. Zaczynamy tak, że po prostu bierzemy stek, dajemy dużo soli morskiej. Jeżeli macie sól morską grubszą, jest lepiej. Ja niestety miałem drobno zmieloną tylko sól. No, użyłem to, co miałem. Lepiej użyć grubą sól albo sól koszerną, tak, kamienną. Następnie ja troszkę oszukuję w tej recepcie dzisiaj. E, użyję maszynkę, maszynkę sous vide. No, na, na serio tak się nazywa, sous vide, tak? Kupiłem sobie tą maszynkę, dlatego jak widzicie wkładam w torebkę a hermetycznie zapakowaną, po czym wrzucam to do wody na sto dwadzieścia dziewięć stopni Fahrenheita. To jest jakieś pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery Celsjusza. W środku w wodzie już mam inne mięso, które gotowało się przez dwa dni już. O tym w przyszłości porozmawiamy, co z tego zrobiłem. No ale wracamy się do naszego steka. Po dwóch godzinach wyciągam tego steka z tej wody. Jak widzicie, nie wygląda najlepiej ten stek, jak wyjdzie z tej wody, z torebki. Wygląda dosyć blado. Jest już ugotowany, ale trzeba go jeszcze zasmażyć. Jeżeli nie macie tej maszynki sous vide, po prostu kładziecie ten stek na grill i gotujecie go, aż temperatura w środku mięsa będzie jakieś sto trzydzieści pięć Fahrenheita. Zależy ze smaku. sto trzydzieści pięć Fahrenheita będzie takie średnio zrobiony, tak? Średnio medium rare się nazywa po angielsku. Jeżeli lubicie bardziej wysmażone mięso, troszkę wyższa temperatura. Jeżeli lubicie bardzo, bardziej mięso surowate, takie, no niższa temperatura. sto trzydzieści pięć przeważnie ludzie lu-, lubią ten, tą temperaturę. Dla każdego prawie podchodzi pod nos, tak? Kładziemy go na gryla, dajemy więcej soli na niego. Tak, z-, rozumiem, wygląda na to, że bardzo, bardzo dużo soli, ale sól jest bardzo potrzebna do tego steka. Jedynie daje, jedyna przyprawa, którą dajemy, jest sól. Zasmażamy go i, moi drodzy, stek jest gotowy. Nie ma łatwiejszego do zrobienia steka, który tak wspaniale smakuje. Moi drodzy, w przyszłości porozmawiamy o tym, jak tego steka można używać. Oczywiście można go zjeść w obiedzie z ziemniakami czy z ryżem, albo z ryżem i z fasolą, tak jak to Brazylijczycy robią, wspaniałe jedzenie, ale z tego też można robić inne rzeczy, kanapki, sałatki, e, różności, ale to w przyszłości już o tym porozmawiamy. Mam nadzieję, że jesteście w stanie sobie spróbować takiego steka. Wspaniałe, wspaniałe jedzenie. Życzę smacznego. Na razie.